Dzień dobry, witam was serdecznie. Byłem w kinie na Baby Driver. Baby Driver to film Edgara Wrighta, reżysera między innymi filmu Scott Pilgrim kontra Świat, który z pewnością znacie. A jeśli jakimś cudem nie znacie, to olejcie Baby Driver i obejrzyjcie Scott Pilgrim kontra Świat.
Hey, what's up? I'll leave you alone forever now.
Okej, wracając. Najpierw oczekiwania wobec Baby Driver rozbudził świetny zwiastun. Potem podsyciły go jeszcze bardzo dobre pierwsze recenzje. A potem doszli do tego jeszcze moi znajomi, którzy po pokazach przedpremierowych byli po prostu zachwyceni. Czytałem tweety Dema, czytałem tweety Ichaboda i chyba znowu będę tym, który narzeka. Ale okej, nie zrozumcie mnie źle, bo Baby Driver to nie jest zły film. Baby Driver to przeciętny akcyjniak z gangsterami, pościgami, strzelaninami, jakich wiele, tylko wyróżnia się jednym elementem – montażem. I właśnie od tego elementu zacznę, bo jest wspaniały. Otóż jeśli jeszcze tego nie wiecie, istotną rolę w filmie odgrywa muzyka. Bohater cały czas słucha jakiejś muzyki i film jest zmontowany pod muzykę. I nie oznacza to tylko tego, że dynamika montażu jest wpasowana w dynamikę muzyki. Są też na przykład takie triki, że samochody mijają bohatera na ulicy do rytmu, a dźwięki ulicy zgrywają się z dźwiękami tych piosenek, które słucha. I momentami zastanawiałem się wręcz, jak to jest zrobione, to znaczy, czy aktorzy mieli za zadanie strzelać do rytmu z karabinami, czy może strzały zostały dodane w postprodukcji, tak żeby pasować do utworów? Nie wiem, w każdym razie robi to ogromne wrażenie. Przez pewien czas, bo w pewnym momencie się przyzwyczaiłem, a w pewnym momencie wręcz zaczęło mnie to trochę irytować. No i wszystko to jest oczywiście bardzo subiektywne i część z was pewnie będzie zachwycona, mogąc oglądać rytmiczny teledysk przez niemal dwie godziny. Ale dla mnie to trochę za mało, bo jak ten teledysk przestał robić na mnie takie wrażenie, to odkryłem, że pod spodem to w sumie niewiele jest. Wszystko jest bowiem podporządkowane tej teledyskowości filmu. Dostajemy garść bardzo charakterystycznych postaci, dzięki czemu nie trzeba spędzać zbyt dużo czasu na budowaniu ich charakterów. Grają je zresztą nieźli aktorzy, chociaż chyba nikt z nich za bardzo nie wychodzi poza swoją strefę komfortu. No i wrzucamy tę całą bandę w dość oczywistą i przewidywalną historię. Historię, która... no właśnie, mogłaby być historią w teledysku. Wiecie, są takie fabularyzowane teledyski i ta, ta historia jest dokładnie taka, tylko że trwa dwie godziny. I ja się momentami nudziłem. Ale powtarzam jeszcze raz, to nie jest zły film. W zasadzie wszystkie te uwagi, o których mówię, są świadomą decyzją reżysera, to znaczy tak miało być. Tyle, że poświęcenie tak wielu elementów filmu na rzecz jednego montażowego triku powtarzanego przez dwie godziny to jest Jednak trochę za mało, żebym się zachwycił. Dzięki ciekawemu montażowi Baby Driver zdecydowanie wyróżnia się spośród innych letnich akcyjniaków, ale czy jest jakimś z miejsca kultowym i doskonałym filmem, czy arcydziełem? Nie wydaje mi się. Więc zobaczyć można, ale podejrzewam, że za miesiąc nie będziecie w ogóle pamiętali o istnieniu tego filmu. Tyle ode mnie na dziś, trzymajcie się, na razie.